Witam już w piątym odcinku Visual Basic oraz w drugim odcinku, w którym pokażę Wam, jak ulepszyć naszą przeglądarkę internetową. Ok, więc zacznijmy może. Najpierw wyłóżmy najważniejsze rzeczy, czyli na web browser. Oraz dzisiaj przy okazji pokażę Wam, jak dodać drugie okienko. O! Naciskamy w projekt. Może już pokażę jeszcze raz. Bierzemy projekt oraz Add Windows Form i bierzemy Windows Forms po prostu. I jak widzicie, dodaje nam nowego form. Oczywiście tam jest więcej możliwości, na przykład możecie tutaj sobie class, tak, czyli zwykły do zapisania. My wybierzemy normalny form. O, i w tym drugim formie przygotujemy sobie również pasek. I teraz tak, oczywiście buttony. Parę, nie wiem, czy dobrą ilość, nie jestem pewien, muszę sprawdzić. 6, jeszcze 2, przepraszam. Ok. Dobra. I teraz tak, zmieńmy sobie najpierw nasze okienko. Również jest taka możliwość w Form Border Style. Tutaj zmieniamy sobie na... My sobie akurat zmienimy. Właśnie, na jaki sobie zmienimy? No, myślę, że na ten będzie dobrze. Teraz rozkładamy. Ja myślę, że w takich proporcjach. Ok. Dobra. I teraz tak, tutaj będzie odśwież. Tutaj damy stop. Tutaj. Chociaż, dobra, na razie zapiszmy start. Tutaj dajmy sobie strzałeczki. O, jedna będzie w tą stronę, druga w tą, no, w drugą. Oraz odśwież, stop, back i jeszcze home. Dobra. Wiecie co, może lepiej będzie, jak sobie tak przeniesiemy sobie to tu.
O, a strzałki sobie damy tutaj. Będzie to moim zdaniem lepiej wyglądało. Ok. Ale teraz oczywiście trzeba to zaprogramować. Napisać kod. Najpierw no, strzałkę do tyłu web browser 1. A, zapomniałem jeszcze napisać. Tutaj trzeba pisać, za każdym razem będzie trzeba pisać form 1. Web browser 1. O go back. Dalej. Form 1. Web browser. Go forward. Start oczywiście web bro. O, form napisane zamiast from. Ojeju. From. Może znowu. Form. Tutaj to już kompletnie zjadłem. Form 1. Web browser 1. Navigate. Ile już pisamy tylko text box 1. Text. Navigate. Dobra, odśwież, to będzie form 1. Web browser 1. Refresh, refresh, refresh. Dalej stop to będzie form 1. Web browser. Stop i home to będzie form 1. Web browser. Go home. Ok, więc w jednym już zrobiliśmy. Teraz tutaj musimy jeszcze, zapomniałem, tak, to jest menu strip, o ile się nie mylę. Menu strip, tak, dobrze powiedziałem. No i tutaj musimy sobie dodać otwórz na razie. Oczywiście tutaj możemy zmienić tego kolorek. Możemy dać na przykład czarny, może zły pomysł. Nie wiem.
Zielony, tak? Ten akurat bardzo bije po oczach, niech będzie ten. No i tutaj musimy napisać form 1. Przepraszam, form 2.show. Dobrze. No pamiętacie, jak w tamtym odcinku pokazywałem, że no nie będzie można rozszerzyć. No jak rozszerzymy, no nie da się rozszerzyć. Tak tutaj, po rozszerzeniu, o, będziemy mieli całe. Zobacz, czy wszystko działa. O, jak widzicie, no działa. Tego nie ruszajcie, zaraz pokażę, jak to zablokować. Normalnie sobie możemy, tamto możemy zamknąć, tak? I w każdej chwili możemy sobie pisać. W dodatku jest całkiem szybka. Przeglądarka, tak. YouTube. Twitter. Nie wiem, czy dobrze napisałem. Zaraz się okaże. Tak, dobrze napisałem. Jak widzicie, no działa. Zaraz jeszcze zablokujemy, żeby nie można było. Żeby nie można było. Teraz. O, widzicie? Nie można rozszerzać. No to co? No to byłoby chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić taką złotą, może nie playlistę, tylko takie złote strony, które chcecie, żeby na przykład były zapamiętane i w każdej chwili, żebyście mogli z nich skorzystać. Oraz zrobimy historię przeglądarki. To tak na razie, no to co, jeżeli wam się spodobało, no to oczywiście zachęcam do lajkowania oraz <clears throat> subskrybowania mojego kanału. A na razie, no to cześć.